Bardzo już proszę o, o ciszę. Będziemy druhny i druhowie wznawiać. No tak, ale to i tak będziemy przedstawiać procedurę. No dobrze, druh pełnomocnik prosi jeszcze o, o chwilę. Przypomnę, że teraz będziemy realizować punkt pod tytułem Przypomnienie przez pełnomocnika naczelnika Z H P procedury głosowania. Bardzo proszę wszystkich o uważne słuchanie, żeby nie było potem pytań, wątpliwości, żebyśmy mieli jasność, jak procedura głosowania będzie przebiegała, bo rzecz jasna wybory będą przebiegały w sposób tajny, będą karty do głosowania. Zaraz tutaj druh pełnomocnik i komisja skrutacyjna przedstawią nam zasady głosowania. Upewnimy się publicznie, że urna jest pusta, et cetera. Tylko jeszcze damy chwilę druhowi pełnomocnikowi na dokończenie przygotowań. Tak, drukujemy głosy na króla Juliana. Taki trzeci kandydat się objawił i właśnie będziemy dorzucać do, do urny.
Druhny i druhowie, jeżeli mogę, druhu przewodniczący. Przypomnę zasady głosowania, które narzuca nam ordynacja wyborcza obowiązująca nas w dniu dzisiejszym. Te zasady również druhny i druhowie macie w regulaminie obrad, także gdyby coś umknęło, to można tam również doczytać. Więc po pierwsze, wybory do władz odbywają się w sposób tajny, o ile, upra- o ile uprawnieni do głosowania nie zadecydują jednogłośnie, jednogłośnie inaczej. Jeżeli mamy tajne głosowanie, karty do głosowania zawierające w porządku alfabetycznym nazwisko, imię, stopień instruktorski przygotowuje komisja skrutacyjna. Karty są już przygotowane. Następnie opieczętowuje karty pieczątką komendy chorągwi. Karty są również opieczętowane. I teraz tak, głosowanie polega na postawieniu na karcie do głosowania znaku X w kratce z lewej strony obok nazwiska kandydata, na którego się głosuje.
W liczbie oczywiście nie większej niż liczba mandatów danej, do danej władzy. Teraz będziemy głosowali na komendanta chorągwi, więc jeden głos oddajemy, jeden znaczek X. Tutaj uwaga, głosem ważnym również będzie niepostawienie znaku X. To są również głosy liczone jak głosy ważne. I taka druga uwaga, druhny i druhowie, proszę o uważanie i postawienie te, tego znaczka dokładnie w kratce. Proszę o niewychodzenie poza obręb kratki, bo taki głos będzie uważany za nieważny. Niepostawienie znaku X w kratce przy nazwisku kandydata uważa się za głos przeciwko. Postawienie znaku X przy większej liczbie nazwisk niż liczba mandatów lub postawienie innego znaku uważa się również za głos nieważny. W przypadku głosowania tajnego uprawnieni do głosowania wrzucają karty do opieczętowanej urny wyborczej. Komisja skrutacyjna będzie wywoływała kolejno według list druh, druhny i druhów delegatów oraz osoby uprawnione do głosowania. Druhny i druhowie z mandatem będą proszeni o podejście tutaj do stolika komisji skrutacyjnej. Na podstawie mandatu będzie wydawana karta do głosowania. Z tą kartą druhno, druhny i druhowie odchodzicie, wypełniacie prawidłowo a, kartę, stawiacie krzyżyk i podchodzicie następnie do urny i wrzucacie tutaj swój głos. Za wybranych do władz uważa się tych kandydatów, którzy otrzymali kolejno największą liczbę głosów i więcej niż połowę ważnie oddanych głosów. W razie braku rozstrzygnięcia wyboru z powodu uzyskania przez kilku kandydatów takiej samej liczby głosów, to bardziej do tych drugich władz, prawda? Więcej jednak niż połowy ważnie oddanych głosów przeprowadza się głosowanie uzupełniające na tych kandydatów, w którym już o wyborze decyduje zwykła większość głosów. Jeżeli liczba osób wybranych na zasadach określonych w paragrafie w ustępie trzydziestym drugim jest mniejsza niż liczba osób wybieranych w skład danej władzy, przeprowadza się wybory dodatkowe. W wyborach dodatkowych w kolejnych głosowaniach biorą udział tylko kandydaci zgłoszeni do pierwszego głosowania, z tym, że w kolejnych głosowaniach nie bierze udziału kandydat, który w poprzednim głosowaniu otrzymał najmniejszą liczbę głosów.
No i w przypadku niedokonania wyboru danej władzy przeprowadza się wybory ponowne na miejsca nieobsadzone w wyborach dodatkowych. Głosy oblicza komisja skrutacyjna. Po zakończeniu głosowania sporządza protokół, a następnie ogłasza wyniki głosowania.
Niepostawienie kratki przy obydwu nazwiskach oznacza głos przeciwko obydwu kandydatom, tak?
Niepostawienie krzyżyka.
Kratki, tak, krzyżyka, tak, przeciwko obydwu kandydatom.
Wyra- wyraża druh opinię, że żaden z tych kandydatów druh, druha nie przekonał.
I jest to nadal głos ważny, więc liczy się w puli głosów ważnych. Jest to o tyle istotne, że za wybranych uważa się tych kandydatów, którzy te co najmniej pięćdziesiąt procent plus jeden ważnie oddanych głosów uzyskali. Dobrze, to rozumiem w takim razie, że przystępujemy do, do procedur. To może jeszcze publicznie dokonajmy oględzin urny i dopiero potem ją zapieczętujmy, żeby dochować wszystkich tutaj zasad i ponad wszelką wątpliwość to przeprowadzić. Dobrze, myślę, że możemy zapieczętować urnę, a w międzyczasie... Nie, nie ma takiej potrzeby, nie. Tutaj wszyscy oczywiście możemy zostać na sali, do, do głosowania nie będziemy tak jak na zjeździe centralnym wypraszać tych, którzy, którzy nie biorą udziału w głosowaniu.